Siemano. Po długiej przerwie dzisiaj ponagrywamy sobie trochę na skateparku. Jakieś śmieszne sztuczki. Trochę wam też pokażę z ostatniego mojego przyjazdu na park. Jak no ja niestety miałem kontuzję, nie mogłem jeździć, ale Patryk poskakał trochę. No i dzisiaj co? Dzisiaj ponagrywamy z Patrykiem. Ja już się trochę rozgrzałem, czekam na Patryka, zaraz przyjedzie, to coś ponagrywamy. I zmontuję wam jakiś film. Jutro może też coś nagram z jutrzejszego dnia. Tylko że jutro już nie z parku, ale ogólnie tak z życia wzięte. Więc czekajcie, zaraz będziemy nagrywać dalszą część filmu.
Tak. Kurwa, pewnie się zajebałem, kurwa. Zajebałem. Cześć, to ja. Jackass, policja. In my kurwa fucking room. Ile jest stopni?
Co?
Stopni ile jest?
16.
16,4.
Co, nagrywamy coś?
Krakuj się nawąchał. Z łyżki. Albo z chochli, kurwa. Kurwa, za wolno jeszcze raz.
No ja pierdolę.
U tego heela?
Ja pierdolę.
Tego heela pokaż tam, pokaż tam. Tego heela zamiast tutaj zmontować, widać? O, tu. To go kurwa tu montuję i się prawie wypierdałem tam, nie? You know, kurwa. No. Kurwa.
Jak twój kanał się nazywa na YouTubie?
O kurwa! Nie nagrywaj mnie, kurwa, zobacz, mi mordę wysadziło, widzisz?
<laughs> Zapomniałem się wysadzić.
Tu, zobacz, tu, kurwa. Tu mam, kurwa, wszystko mam, widzisz?
I padłem.
Ten. Nie, kurwa! <laughs> Cappuccino.
<laughs>
Nie, kurwa.
Co tu się dzieje?
Nagrywaj, nagrywaj.
Kawaśninu. Dawaj sztuczkę.
Kurwa.
Dawaj na koło.
Daj rowerem na koło, pierdol.
Rowerem na koło dawaj.
Już nie mam roweru, to był ten. Bo to kolegi rower.
Ha.
Jak się
Tyle fajnie, że mamy dobrą pogodę dzisiaj do nagrywania.
Cały murek się zbierają, że skoczyć. Weź się zjebać.
Więc trochę jeszcze mamy do nagrywania. Co?
Wolniej po prostu.
No. Teraz próbujemy manu, znaczy bara do manu, do bara do manu, do bara out. Znaczy Patryk próbuje. Ja nie robię. Ja nie umiem takich sztuczek. Ja jestem tylko do grzania ławy. Aktualnie.
Jedziesz, nie? Robisz tak? Kurwa! Kurwa jebana!
Łe!
Weź tu wytnij, kurwa. A nie, kurwa, noc.
Aj, kurwa, chuj.
Wiesz co? Zrobimy od tej strony. Bo w tą stronę jak jedziesz, to wieje.
Czemu? Ale to wyje od tej strony.
No.
Tak.
No dlatego wejdziemy od tej.
No. <clears throat> No, ciężkie nagrywki nas czekają. Też mi się tak wydaje. Ale miejmy nadzieję, że uda się coś zmontować tego w ogóle dzisiaj. <laughs> Nie. Może też coś zrobię później, też coś nagram śmiesznego. Jak na razie dla Patryka, na edit.
Ferrari.
Tata pojedzie. Jedziesz?
Po bułki, kurwa. Siadę.
Dobra.
Patera. Jedziesz tak?
No nie robisz bara, bo zapominasz kurwa o tym barze.
Ja pierdolę.
Wyjebane.
Dobre. O kurwa.
O, Ferrari,
Kaporszawa.
Uuu! Pomachali mi kurwa ty!
Dobre.
Widzowie! Na to komuś. Świetnie siedzi z przodu. Pomachałem on.
Dobra, teraz będą poważne sztuczki będą. To jest nasze przekleństwo skateparkowe. 103. Nie jeździcie nigdy przy tym. Wow!
Kurwa ma!
To już trochę wyglądało.
Pokaż. Jebany.
A. Łe! Problemu.
Nabij whisky ananas.
O, no.
No jeszcze? Jeszcze?
A! A.
No już pierwsza próba zakręcenia była. Na ile?
No.
Na 5. Jest okej.
No. Ogólnie Patryk stwierdził, że fajnie by było być sponsorowany przez Cisowiankę, bo tyle jej pije. Że jak nagra edit, to daje Cisowiankę. Nie?
Co?
Cisowiankę.
Mój sponsor. Piję 6 litrów dziennie. Około, minimum.
Więc tutaj można się zgłosić do Patryka od Cisowianki. <laughs> Będzie jeździł za to, jak wodę będzie dostawał.
Będę robił. No tak, drzewka wody i reklamuję wam Cisowiankę.
Normalnie, koszulka, naklejka. Będzie jeździł. Postaram się też nagrać z dwie sztuczki. Muszę w końcu zrobić Hanga do whipa na boksie. To było fajnie zrobić. I lipa na rurze też do whipka. A to <laughs> może być ciężkie. Ja umiem sztuczkę. No kurwa. Dwa bar spiny.
Jo.
Daj na koło.
Ja pierdolę.
<laughs> Kurwa.
To ludzie papiery robią.
<laughs>
On ma te polickie papiery. To się zaczyna.
No, ja już jedną sztuczkę sobie nagrałem dzisiaj, co?
Można tego finger rapora przytryhardować.
No można. No, jedną sztuczkę sobie nagrałem. Drugie niestety nie podołałem już, bo coś mnie kostka zaczęła boleć. Ponagrywamy jeszcze chwilę z Patrykiem, jakieś sztuczki od niego. I trzeba będzie zawijać na chatę już. Zjeść coś w końcu. Obiadek jakiś dobry. I odpocząć trochę.
To gdzie się zło? Blisko.
Midas.
Kurwa, młody.
Kurwa! Czemu tego nie zapałeś?
Złapałem to!
To czemu puściłeś, kurwa?
Tylko że noga mi się zsunęła!
Ja pierdolę.
Ja pierdolę!
Kurwa masz. Dziwny okaz natury.
Co?
Dziwny okaz natury.
Pamiętajcie, higiena to podstawa.
A, no to było to, no kurwa. To było to.
Starość, kurwa, nie radość.
Cisowianka.
Dararara.
Dobra, lekki break. Trzeba się napić. I lecimy dalej.
Nie ma co czasu marnować, to zapierdalać.
<laughs> Mamy wodę. Pijemy wodę. Jaką wodę?
Cisowianka gazowana. Najlepsza na świecie woda.
Cisowiany.
Gazowana albo lekko gazowana.
Pijemy wodę. Lecimy dalej z nagrywaniem. Dopóki jeszcze mamy baterię. I teraz u góry napis Cisowianka.
Muszę sobie koszulkę zrobić, Cisowianka polska. Co tu kurwa pisze? Nisko sodowa.
Pod filmem oznaczymy Cisowiankę i powiem, że chcemy koszulkę.
You know, kurwa? Cisowianka. To może kurwa Cisowianka farta da, zobaczymy zaraz. Jak wyjdzie?
Idziemy. Ajajaj, ajajaj.
Kurwy synu! Spółdzielnia! Cisowianka, kurwa.
Ja, no to było to, no.
Kurwa! No przecież się złapałem.
Jak to zrobisz, to będzie sponsoring od Cisowianki.
Kurwa, fajnie było.
<laughs>